Three, two, one,
Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.
Dzień dobry, z tej strony Radio Polonia F M. Jesteśmy na Kongresie Kreatywnych Kobiet bez głosu. I tutaj widzimy, jest Tamara Gonzalez Perea. E, Tamaro, co Cię sprowadza na kongres?
Przede wszystkim spotkanie kreatywnych kobiet. Sama się czuję kreatywną kobietą i nią jestem. Więc spotkanie w jednym miejscu takich dusz, zresztą Kamila Kroczak, która jest współorganizatorką, to jest jedna z najbardziej kreatywnych kobiet, które poznałam, z takim powerem, z taką energią.
Zgadzam się.
I ja zawsze chcę być w takich miejscach, gdzie nie tylko kobiety to oczywiście dzisiaj są, ale gdzie ta energia kobieca, ta moc do kreacji się manifestuje. Także jak coś, to za-, zawsze chętnie przyjadę to, do takiego wydarzenia, nawet do tego pięknego Nottingham.
Zapraszamy, zapraszamy. Tak. Tamaro, Ty będziesz miała też swój wykład. Opowiedz, o czym on będzie.
To będzie rozmowa właśnie prawdopodobnie z Kamilą.
Tak.
Będę mówiła o tym, jak tą kreatywność w sobie obudzić, jaki to jest proces często pełen wyzwań, jakie są też narzędzia, które mogą wspomóc w tym, bo czasem jest tak, że czujemy, że ta kreacja, ta moc jest w nas, ale nie potrafimy sobie pozwolić na to, żeby ją w pełni zamanifestować, żeby do-, podążać tą swoją ścieżką. No i o tym będę mówić, bo akurat, y, myślę, że podążanie swoją ścieżką to jest coś, co na przekór wielu zawsze, zawsze robię i zawsze robiłam.
Jest twój.
I temu jestem wierna.
Tak. E, masz również swoje produkty, e, ze sklepu.
Tak.
Czy mogłabyś o nich coś więcej powiedzieć?
Tak, mój sklep laparica kropka com to jest takie miejsce, które skupia w sobie, tak jak ja, wiele różnych kultur z całego świata. I mam tutaj zarówno szale z wełny jaka tybetańskiego, mam butelki miedziane z Indii, e, mam karty mocy, które stworzyłam, które są takim moim najpiękniejszym, najcudowniejszym dzieckiem. I to są karty, które stworzyłam do właśnie takiej samodzielnej pracy, po to, żeby pogłębiać pracę ze swoją intuicją, ze swoją duszą, podświadomością, jak ktoś to nazywa, to i tak jest o jednym, więc to jest coś, co bardzo, bardzo się cieszę, że mogę tu przywieźć. No i kolczyki, no bo przecież dziesięć lat w modzie piechotą nie chodzi i nie poszło w las, więc La Parica jest takim miejscem, gdzie ja całe moje doświadczenie, i to duchowe, i to modowe, e, skupiam w jednym miejscu, więc cieszę się, że mogę tutaj być z moimi rzeczami.
Tak.
Stoisko jest bardzo kolorowe, <laughs> także zapraszam, zapraszam serdecznie.
Dziękujemy bardzo za wywiad i cieszymy się, że jesteś z nami.
Dziękuję bardzo też, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. <laughs> Dzięki.
Three, two, one,
Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.